Twój pies nie potrafi podziękować słowami, nie napisze kartki, nie kupi prezentu ani nie powie bezpośrednio, ile dla niego znaczysz, ale jest coś, co większość ludzi przegapia. Twój pies dziękuje ci każdego dnia w sposób tak subtelny, tak cichy, że prawdopodobnie nawet tego nie zauważasz. To nie są zwykłe zachowania, to gesty wdzięczności, naukowo udowodnione, zakorzenione w zaufaniu i dane bezinteresownie. Dziś odkryjemy 7 rzeczy, które robi twój pies, aby powiedzieć dziękuję i dlaczego zrozumienie tych rzeczy na zawsze zmieni twoje postrzeganie waszej relacji. Pierwsze, przynoszą ci swoje zabawki. Siedzisz na kanapie, relaksujesz się, a nagle twój pies upuszcza ci zabawkę na kolana. Może to jego ulubiona piszcząca piłka, zużyta lina albo pluszak, którego ma od szczeniaka. Większość ludzi myśli, chce się bawić. I owszem, czasem to prawda. Ale oto, co tak naprawdę się dzieje. Dzielą się z tobą swoim najcenniejszym skarbem. To wdzięczność w najczystszej postaci. W naturze wilki i dzikie psy dzielą się zasobami tylko w obrębie swojej watachy i tylko z członkami, którym całkowicie ufają. Badanie z 2015 roku przeprowadzone na Uniwersytecie Wiedeńskim wykazało, że psy selektywnie dzielą się zabawkami i jedzeniem z ludźmi, z którymi mają silną więź, a to zachowanie nasila się po pozytywnych interakcjach, takich jak karmienie, zabawa czy po prostu spędzanie czasu razem. Kiedy twój pies przynosi ci swoją zabawkę, mówi: jesteś dla mnie ważny, co moje, to i twoje. To nie tylko zabawa, to ofiara, zaproszenie do ich wewnętrznego kręgu. I to jest piękne. Nie robią tego dla każdego. Obserwuj swojego psa w towarzystwie obcych lub ludzi, których nie są pewni. Nie przyniosą im zabawek. To zachowanie jest zarezerwowane dla ciebie, bo ty ich karmisz, chronisz, dajesz im miłość, a w ich świecie przyniesienie ci ich najcenniejszej rzeczy to największy komplement, jaki mogą ci złożyć. 2. Chodzą za tobą z pokoju do pokoju. Wstajesz, żeby wziąć wodę. Twój pies idzie za tobą. Idziesz do łazienki, twój pies czeka przed drzwiami. Idziesz do sypialni, jest tuż za tobą. Może się to wydawać przylepne, a nawet objawem lęku, ale w rzeczywistości jest to głęboki wyraz zaufania i wdzięczności. Twój pies podąża za tobą, ponieważ czuje się najbezpieczniej, najszczęśliwiej i najspokojniej, gdy jest blisko ciebie. Badania przeprowadzone przez Family Dog Project na Węgrzech pokazują, że psy mają coś, co nazywa się efektem bezpiecznej bazy.
Podobnie jak ludzkie dzieci zachowują się w stosunku do swoich rodziców. Twój pies postrzega cię jako swoją bezpieczną przystań. Kiedy za tobą podąża, nie jest natrętny. Mówi: dajesz mi bezpieczeństwo. Chcę być tam, gdzie ty, bo tam czuję się kompletny. To zachowanie jest jeszcze silniejsze u psów uratowanych lub tych, które przeszły trudne chwile. Dlaczego? Ponieważ nauczyły się, że jesteś jedyną stałą w ich życiu. Jesteś źródłem komfortu. Psy są z natury zwierzętami stadnymi. Chcą być blisko swojej watachy. A ty jesteś ich watachą. Za każdym razem, gdy drepczą za tobą, za każdym razem, gdy układają się u twoich stóp w nowym pokoju, okazują wdzięczność za twoją obecność. Mówią ci dziękuję za bycie ich kotwicą w świecie, który czasem wydaje się zbyt duży, zbyt głośny, zbyt przytłaczający. Trzecie, opierają się o ciebie. Twój pies siada obok ciebie i powoli, delikatnie opiera całym ciężarem ciała o twoją nogę lub bok. Niektórzy myślą, że to próba dominacji. Inni, że są po prostu zmęczeni. Ale nauka mówi nam coś znacznie głębszego. Opieranie się to akt otwartości i zaufania. Kiedy twój pies opiera się o ciebie, całkowicie opuszcza gardę. Mówi: ufam ci, że mnie podtrzymasz. Badanie z 2018 roku, opublikowane w Applied Animal Behavior Science, mierzyło poziom oksytocyny, czyli hormonu więzi, zarówno u psów, jak i u ludzi podczas fizycznego kontaktu. Badanie wykazało, że kiedy psy opierają się o swoich właścicieli, poziom oksytocyny wzrasta u obu gatunków. To wzajemne podziękowanie. Twój pies jest wdzięczny za twoją obecność, a twoje ciało reaguje wydzielaniem tego samego hormonu, który łączy matki z ich dziećmi. To zachowanie jest naturalne, ale także wyuczone. Szczenięta opierają się o swoje matki dla ciepła i bezpieczeństwa. Dorosłe psy opierają się o ciebie z tych samych powodów, ale także jako sposób na podziękowanie. Zapewniasz mi bezpieczeństwo. Jesteś moim komfortem. Kiedy twój pies opiera się o ciebie w trudnych chwilach, burze, fajerwerki, wizyty u weterynarza, dziękuję ci za bycie jego obrońcą. Kiedy opiera się o ciebie w spokojnych chwilach, podczas oglądania telewizji, czytania książki, po prostu bycia razem, dziękuję ci za bycie jego spokojem.
Czwary. Śpią blisko ciebie lub na tobie. Sen to najbardziej wrażliwy stan, w jakim może znaleźć się pies. W naturze spanie w niewłaściwym miejscu lub z niewłaściwymi członkami watachy może być śmiertelne. Więc kiedy twój pies wybiera spanie blisko ciebie, zwinięty u twoich stóp, przytulony do twojego boku, a nawet na tobie, to ogromny znak zaufania i podziękowania. Mówią, czuję się z tobą na tyle bezpiecznie, żeby całkowicie opuścić gardę. Badanie z Mayo Clinic Sleep Disorders Center wykazało, że ponad 50% właścicieli psów, którzy pozwalają swoim psom spać w sypialni, czuje się bezpieczniej i lepiej śpi. Ale najważniejsze jest to, psy również śpią głębiej i wykazują mniej zachowań związanych ze stresem, gdy są blisko swoich właścicieli. To komfort dla obu stron. Twój pies nie używa cię tylko jako ciepłej poduszki. Dziękuję ci, dzieląc się z tobą swoimi najbardziej wrażliwymi chwilami. Psy odziedziczyły nawyki spania od wilków, które śpią w bliskich watachach dla ciepła, bezpieczeństwa i więzi społecznych. Kiedy twój pies wybiera cię na swojego towarzysza do snu, honoruje cię jako swoją watachę. Mówi: spośród wszystkich miejsc, w których mógłbym odpocząć, wybieram to, obok ciebie, ponieważ zasłużyłeś na moje najgłębsze zaufanie. A zaufanie dla psa to najdoskonalszy sposób na okazanie wdzięczności. 5. Nawiązują kontakt wzrokowy i utrzymują go. Twój pies patrzy na ciebie, a wasze spojrzenia się spotykają. Nie odwraca wzroku od razu. Utrzymuje twoje spojrzenie, łagodne i stabilne. Czujesz połączenie, zrozumienie i tak jest, ale to coś więcej. Bezpośredni kontakt wzrokowy między psami a ludźmi powoduje u obu uwalnianie oksytocyny. To ten sam sposób, w jaki matki i dzieci nawiązują więź. Duże badanie z 2015 roku przeprowadzone przez Azabu University w Japonii wykazało to. Kiedy psy i ich właściciele patrzą sobie w oczy, obaj odczuwają więcej oksytocyny, hormonu miłości. Ale oto, co sprawia, że chodzi o wdzięczność, psy nie robią tego z każdym. W rzeczywistości, kiedy psy rozmawiają ze sobą, długie spojrzenie jest często groźbą lub wyzwaniem. Ale z tobą? To co innego. Nauczyły się, że patrzenie w twoje oczy jest przyjemne, tworzy więź i wzmacnia wasze połączenie. Kiedy twój pies patrzy na ciebie, mówi: jesteś moim człowiekiem, widzę cię i ufam ci, że ty widzisz mnie. Często dzieje się to po tym, jak coś dla nich zrobiłeś, nakarmiłeś je, zabrałeś na spacer, pobawiłeś się z nimi albo po prostu usiadłeś obok. To ich sposób na podziękowanie bez słów. To chwila czystej, szczerej wdzięczności, którą większość ludzi przegapia, bo patrzy w telefon lub spieszy się do kolejnej rzeczy.
Następnym razem, gdy twój pies spojrzy ci w oczy, zatrzymaj się. Utrzymaj jego spojrzenie, bo daje ci coś super wyjątkowego, bezpośrednie połączenie z jego sercem. 6. Wzdychają, gdy układają się obok ciebie. Siedzisz na kanapie. Twój pies w końcu przestaje krążyć. Kładzie się obok ciebie i wydaje długie, głębokie westchnienie. Możesz pomyśleć, że jest znudzony, zmęczony, a nawet zdenerwowany. Ale to westchnienie jest w rzeczywistości jednym z najsłodszych dźwięków, jakie może wydawać pies. To znak ulgi, znak, że znalazł swoje szczęśliwe miejsce. To westchnienie to zadowolenie, a także wdzięczność. Według ekspertów od zachowania psów, westchnienie w zrelaksowanej pozycji to sposób psa na okazanie głębokiego zadowolenia. To tak jakby człowiek powiedział: ach, wreszcie, to jest dokładnie to, gdzie chcę być. Badania nad mową ciała psów pokazują, że westchnienia często są poprzedzone spowolnieniem akcji serca i rozluźnieniem mięśni. Oba te objawy świadczą o komforcie i poczuciu bezpieczeństwa. Kiedy twój pies wzdycha obok ciebie, mówi: dziękuję za tę chwilę, dziękuję za bycie moim spokojem. To zachowanie jest szczególnie powszechne u psów, które były niespokojne, nadmiernie pobudzone lub borykały się ze zmianami. Kiedy w końcu się uspokajają i wzdychają, ich ciało mówi: mogę już odpuścić, masz mnie. To zaufanie, to ulga, to wdzięczność, wszystko w jednym oddechu. 7. Witają cię, jakbyś zniknął na zawsze, nawet jeśli to tylko 5 minut. Wychodzisz na chwilę po pocztę, 3 minuty później wracasz. Twój pies jest przy drzwiach, merda ogonem, całe ciało mu się trzęsie, zachowuje się, jakbyś wrócił z wojny. Może to wyglądać na przesadną reakcję, nawet dramatyczną, ale oto prawda. To powitanie to nie tylko ekscytacja, to wdzięczność. Twój pies dziękuje ci za powrót, za każdym, jednym, razem. Psy nie doświadczają czasu tak samo jak ludzie. 5 minut czy 5 godzin, to nie ma znaczenia. Ważne jest to, że wyszedłeś, a potem wróciłeś. Badanie z 2020 roku przeprowadzone przez Uniwersytet Sztokholmski wykazało, że psy wykazują zwiększone podniecenie i zachowania związane z przywiązaniem po ponownym spotkaniu z właścicielami, a ta reakcja jest bezpośrednio związana z siłą ich więzi. Im silniejsza więź, tym większe powitanie. Twój pies nie jest natrętny ani potrzebujący. On celebruje ciebie. Mówi: mogłeś pójść gdziekolwiek, ale wróciłeś do mnie. Dziękuję. I oto, co łamie mi serce w najlepszy sposób. Robią to za każdym razem. Bez względu na to, ile razy wyjdziesz i wrócisz w ciągu dnia, witają cię z tą samą radością.
Bo dla nich twój powrót nigdy nie jest gwarantowany. To zawsze prezent i dziękują ci całym ciałem, całym sercem za to, że zdecydowałeś się wrócić. Prawda ukryta na widoku. Te 7 zachowań to nie tylko przypadkowe dziwactwa czy urocze nawyki. To język. Język wdzięczności, którym twój pies mówi każdego dnia, a większość z nas nigdy tego nie zauważa, bo szukamy słów, wielkich gestów, rzeczy, które wyglądają tak, jak ludzie dziękują. Ale twój pies nie potrzebuje słów, ma coś lepszego. Obecność, zaufanie i bezwarunkową miłość, wyrażoną w najmniejszych, najbardziej szczerych sposobach. Więc następnym razem, gdy twój pies oprze się o ciebie, pójdzie za tobą do kuchni lub westchnie obok ciebie na kanapie. Nie lekceważ tego. Nie bierz tego za pewnik. Zatrzymaj się. Zauważ to, bo twój pies mówi dziękuję. I może, tylko może, nadszedł czas, abyśmy powiedzieli to samo. Jeśli chcesz jeszcze lepiej zrozumieć swojego psa i odkryć więcej sekretów jego zachowania, obejrzyj kolejny film na ekranie. Nie uwierzysz, co nauka ujawniła na temat tego, jak psy naprawdę nas widzą.